Miłość, wierność i pięćdziesiąt lat wspólnego życia w Józefowie. Piątkowy wieczór odbyła się szczególna uroczystość, której bohaterami były pary świętujące złote gody, czyli pięćdziesięciolecie pożycia małżeńskiego. Spotkanie odbyło się w gościnnym budynku gimnazjum numer jeden.
Co roku w naszej szkole gościmy uroczyście pary jubileuszowe. W tym roku jest ich aż trzydzieści cztery pary z okazji pięćdziesięciolecia Złotych Godów.
Gospodarzem spotkania był burmistrz Stanisław Kruszewski, który odczytał list prezydenta R P świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego.
Do słów serdecznych gratulacji dołączam życzenia wielu jeszcze lat wspólnego pożycia, zdrowia i rodzinnego szczęścia. Podpisał prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Lech Kaczyński.
Życzenia dostojnym jubilatom złożyli przedstawiciele władz i kościoła.
I niewątpliwie wasze życie to było takie nauczanie i świadectwo życia.
Część oficjalną dopełniło wręczenie prezydenckich medali. Imprezę uświetnił występ artystów warszawskich scen Janny Zaniewicz, Agaty Macewicz-Szymańskiej i Jana Zakrzewskiego. Autorem oprawy muzycznej wydarzenia był przewodniczący Komisji Kultury pan Ryszard Nowaczewski.
Cieszę się bardzo, że mogłem przyczynić się do oprawy muzycznej tego pięknego jubileuszu pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego trzydziestu par małżeńskich mieszkańców naszego miasta. Cieszę się, że nasze zaproszenie przyjęli znakomici artyści scen warszawskich, filharmonii, opery, uświetniając w tak piękny sposób nasze dzisiejsze spotkanie.
Część nieoficjalna była okazją do toastów, wspomnień i wzruszających rozmów.
Bardzo jesteśmy zadowoleni z tej imprezy, z tego koncertu. No nawet żeśmy się nie spodziewali takiej fety. No, przeżyliśmy z sobą już pięćdziesiąt jeden lat. Bardzo jesteśmy szczęśliwi. No i czekamy następnego jubileuszu. Dziękujemy bardzo za wszystko.
Żyło się szczęśliwie, zdrowo i jak najbardziej przyjemnie, mając taką żonę przy boku swoim.
Muszę powiedzieć taką rzecz, że nie wszystkie gminy, nie wszystkie urzędy tak dobrze dbają o starszych ludzi jak u nas. Bo moja koleżanka, jak jej powiedziałam, że idziemy na koncert zorganizowany przez miasto, to mówi, wiesz co, u nas żadnego zrefu nie było. Myśmy pięćdziesiąt lat żyli i pięćdziesiąt pięć i nikt nam takiego koncertu nie zorganizował.
W związku z tym bardzo serdecznie w imieniu nas wszystkich dziękujemy Państwu.
Uczucie, które łączy tych ludzi od tylu lat, jest na pewno godne podziwu i naśladowania. Jesteśmy bardzo dumni, że mamy takich mieszkańców i o dziwo co roku widzimy ich coraz więcej na tej sali. Bardzo się z tego cieszymy.
Dołączamy się do życzeń i gratulacji dla tych mieszkańców Józefowa, którzy po pięćdziesięciu latach wspólnego życia mogą powiedzieć: